Równo północ. Nie wybaczyłbym sobie tego. Czekajcie. Mocny zoom. Mamy kampera. A na tle pałac Szena w Sosnowcu. Wygląda przepięknie. Dzień dobry. Na dwójce dwadzieścia stopni cały czas w środku. Naprawdę ciepło, zlękłem się wczoraj. Zapomniałem o tym, nie wiem czy to będzie widać, o tym pomniku, co stoi. Zresztą pokażę wam go jak wyjdę. No i oczywiście, nie wiem, trzecia w nocy mi się siusiu odpaliło i nachyliłem się po klameczkę i patrzę w lewo, a tutaj gościu stoi koło kampera. <laughs> No, także możecie sobie wyobrazić, dobrze, że mi się dwójki nie chciało, bo nie miałbym się gdzie tu umyć, panie Goblin. <laughs> O trzeciej w nocy. Trzeba się ubierać, śniadanko i lecimy w teren. Wcinam śniadanie jajcuwa, posprzątam, umyję gębę i lecę w teren, ale przymrozek dzisiaj był. Zobaczymy, ile wytrzymam dzisiaj. Hops. Śniadanie zjedzone. Widzę, że już dyrektor pałacu jest. No, synek. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dawisiu, Mikołaj był u mnie i przyniósł ci prezent.
Tak. O proszę.
Tak, powiedział tak. Jak przyjedzie odkrywca goblin, to przekaż mu prezent. No to przekazuję jako, może już nie aniołek czy elficek.
O, takie coś to tak, Kasiu.
Proszę bardzo.
To z chęcią.
Fajnie, dziękuję bardzo. Hops.
Żebym cię nie ubrudziła tym makijażem, bo się cały czas boję, wiesz.
Ja się zawsze wysmarujesz tapeciarstwo, szpachlarstwo i coś tam jeszcze.
Ja się maluję w ciągu trzech minut, Dawidku.
No i co, przymrozek. Kawa i lecimy w teren, no ale dostałem ciacha. Stoimy, gadamy i Kasia mówi, zobacz, ktoś ci serducho namalował. No i rzeczywiście na orzełku. A nie słyszałem zupełnie nic. Bajeczka. Jeszcze rano do Odyńców, ale widzę, że pod blokiem chyba jest senior Odyn. Pewnie, że tak. <laughs> Idę się przywitać. Aktualizacja zrobiona w Deusiku. I wszystko działa jak należy. Nie robiłem tego wcześniej, przyznaję się, chociaż powinno się tą aktualizację robić. Ile to, ile z którego mi to przeskoczyło było?
zero sześć na zero siedemdziesiąt jeden to, to pierwsza taka porządna tak naprawdę wypuszczona.
No. Nie jestem ciekaw, czy będzie jakaś różnica. Maniek sobie robi na bieżąco i mówił, że coś tam, <clears throat> coś tam ten detektor mu inaczej pracował, ale zobaczymy w terenie. Patrzę na tą gablotę i tak się śmieję sam do siebie, że te pięćdziesiąt procent znajdek to z, <laughs> z moich pozwoleń. Bula, hamerki, yy, Anglosakson. Coś jeszcze, yy, pendanta też chyba u mnie znalazł, z tego co pamiętam, tego pięknego. Z Tamizy też jest bardzo dużo znajdek. Tutaj plaże. Fajnie to wygląda.
Kawałek Anglii tutaj.
Zaglądam, grzebię po półkach i fajne rękawice znalazłem, bo nie trzeba ściągać, żeby sobie na telefonie na przykład odpalić kamerę i tak dalej. Więc jak to się mówi? Mówiłeś, jakieś takie słowo na to było.
No, powiedziałem interaktywne.
Interaktywne.
Kompatybilne.
Nagrywam z pozycji telefonu, więc nie mam jak wam tego pokazać. Ale działa. Także fajna sprawa. Dzwonimy do kochanki, tak?
Jak znajdziesz, to wal.
Jestem z powrotem pod pałacem. Przebieram się, no i zaczynamy poszukiwania.
W taką pogodę są, te rękawice są prześwietne. Zawsze musiałem ściągać do nagrywania. A teraz na spokojnie i zobaczymy, jak się to wszystko sprawdza. Już mam połączony ten pointer. I fajnie, bo może detektor bliżej leżeć, nie zakłóca się to. Tylko że nie jestem przyzwyczajony w ogóle do dźwięków tego pointera, więc muszę się tego nauczyć. Kawałek jakiejś blaszki na start. Moim celem dzisiaj jest znalezienie P R L-ów i, <laughs> i jakiegoś fajnego. Chciałbym znaleźć jakiegoś feninga, ale wiecie, lepiej mieć mniejsze oczekiwania niż większe. Może uda się znaleźć coś, coś naprawdę fajnego. Trzymajcie kciuki. Do kolejnego dołeczka. Fajny sygnał. Gdzie te monety? Goblin. No i mamy coś, jakąś blaszkę chyba. Oj, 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 oj. Słuchajcie, jest jakiś herb. To może być coś naprawdę fajnego. Nie chcę tego zniszczyć, ale bym się cieszył, jakby to była jakaś zapinka związana z, z pałacem Szena, bo widzę po kształtach, że jest coś ciekawego. Dlatego przetrę fajnie i za chwilkę odpalę wam kamerę. Ale fancior! Proszę bardzo. Myślę, że widać wyraźnie, jest orzełek. Jakaś zapineczka. No stan niestety już powoli agonia, więc można byłoby powiedzieć, że uratowałem w ostatniej chwili. Ale fajne znalezisko. Piękna sprawa. <laughs> Chyba pierwszy P R L na polskiej ziemi, jak mnie to cieszy. Pokaż. Ale fajnie. Złotóweczka. Git. <laughs> Niektórzy mają o co chodzi. siedemdziesiąty piąty. Ale dla mnie fajna sprawa. No i to mi się podoba. I myk do sakiewki. No i mamy kolejną monetę.
Współczesne chyba. Nie. P R L-ek. Tak? E, no, klasa. Pięć groszy. Proszę bardzo, jeszcze jakieś przycięte. Ops. Cudo. I tutaj był chyba staw wcześniej. Z tego co pamiętam z odcinków Odyna, to on tutaj spędzał sporo czasu. Więc zobaczymy, co pominął. W tym stawie jest dużo czyściej. I kolejny P R L-ek chyba. Pokaż. Tak jest. Ale mnie cieszą te monety, naprawdę. Uwierzcie mi. Nie kopałem tego po prostu już bardzo dawno. Co to jest? Kolejne pięć grosików. Tam to było chyba dwa. Pięć grosików. Kolejny moniak. I powiem wam, że jakoś tak muszę czuć tą ziemię tymi łapami. Nie wiem, czemu tak mam. pięćdziesiąt groszy. Bajeczka. Za mną już jakieś współczesne monety, których wam nie nagrywałem. Jeszcze chyba dwa, dwa P R L dodatkowo. A teraz jakiś chyba kawałek biżuterii. I nie będzie to chyba złoto. Ale jakiś drucik po prostu. Fajna rzecz. Ops. Skoczyłem prawie na drzewo. Wojewódzki konserwator zabytków. Dzień dobry.
To ja. Dzień dobry.
<laughs> Z takim hasłem wpadł jeszcze z kamerą i ten.
My zobaczymy, czy mam rację.
Coś takiego mi wyszło i fajnie, że Tymon się pojawił, bo...
Patrz, widzisz? Knorr-Bremse. Chcemy mieć istotny wkład w bezpieczeństwo ludzi na torach i drogach na całym świecie.
Czyli tabliczka znam-, znamionowa od y, hamulców.
Wykorzystywanych na przykład w starych pojazdach tych N pięćdziesiąt siedem, te wiecie, takie, takie brzydkie, nie?
Kurde, normalnie encyklopedia wiedzy. Zobaczcie, wszystko na miejscu, od razu w odcinku. To mi się podoba. Coś takiego fajnego. O. Dobra, pakuję sprzęt. Kupiłem sobie buty do wyjścia na co dzień i już poleciały w ruch na wykopki, także za chwilę muszę je wyczyścić. I dzisiaj albo podjadę jeszcze do Decathlonu i kupię kolejne, bo mam, ale strasznie niskie i, i dlatego ich dzisiaj nie ubrałem.
I co wam chciałem powiedzieć? Był Tymon, jak widzieliście, dostałem zaproszenie na obiad do mamy Tymka i Odyna, więc będę miał okazję poznać wszystkich. Fajnie. Mega gościnność. Kasia, wszyscy w, w pałacu, w sklepie Odynce. No mega kozak. Świetnie się czuję po prostu w tej Polsce, tak jak wiecie, jak u siebie, nie tak jak w Anglii. Sprzątanie. A, co wam miałem jeszcze pokazać? Czekajcie. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką, dlatego przerwę kamerę na chwilę i odpalam. No i w sumie tyle. Tego wam nie nagrywałem. Za chwilkę idę do Kasi i wszystko jej fajnie będę musiał posortować i, i oddać, żeby sobie tam wszystko to prawnie fajnie wyglądało. Nie wiem, czy to jest jakaś biżuteria, czy nie mam pojęcia. Opa. To widzieliście. No i mnóstwo monet, które wam nie nagrywałem, bo oprócz tego coś koło, nie wiem, dwa, cztery, sześć, na pewno ponad dziesięć, dziesięć P R L-ków, także cieszy. A co do tej torby, to powiem wam, że rewelacja z prostego powodu. Ja mam zawsze takie torby z pełnym dnem i tego syfu się zbiera bardzo dużo później gdzieś, wiecie, do samochodu i tak dalej. A tutaj, proszę bardzo, sitko, więc to sobie fajnie wszystko wylatuje. Wystarczy zrobić tak. I jest po temacie. Także naprawdę fajna sprawa. Odpalaj. Bo za chwilkę siadam do montowania odcinka. Ops. dwanaście stopni, a było pięć. Szykuję drugie śniadanie. I co wam chciałem powiedzieć? Jak ja to zrobiłem? Nie mam pojęcia. Stałem i drapałem się przez chwilę po głowie, bo wyczyściłem buty i jednocześnie opróżniłem sobie całkowicie zbiornik z wodą. <laughs> Kilka dni temu otworzyłem zawór od, od trumy, od wody, żeby nie porozsadzało mi rurek. Wlałem wodę i zakręciłem zawór, ale chyba w złą stronę, sam już nie wiem. <laughs> Muszę to dokładnie sprawdzić, ale zbiornik z wodą jest pusty, jest wszędzie sucho. Wychodzi na to, że z, od siebie z domu do Niemodlina podlałem asfalt. <laughs> siedemdziesiąt litrów poszło. Tylko to co na dnie, więc przez chwilę tą wodę miałem, no i klops. Dobra, muszę pojeść, bo jak człowiek głodny, to zły. Wszystkiego wam zdradzał nie będę, bo możecie sobie tutaj przyjechać do pałacu i pozwiedzać. A ja lecę na herbatkę, bo jest też i kafejka. Proszę bardzo, jakie piękne rzeczy dostałem, także dziękuję i pozdrawiam was serdecznie. Będzie? Będzie. Dam nisko. Mam nadzieję, że się nie pobije. No i mamy Aldi. Muszę kupić dwie piątki wody, żeby sobie od Odyńców, tak jak Odyn, <laughs> zatankować zbiornik, bo dzisiaj musi być kompanie. Także Tymon jest, lecimy.
Proszę bardzo, jaka gościna. Głowa mała. Jeszcze mizeria. A Odyn tam kebaby je. <laughs> W Londynie. Leroy Merlin. <laughs> Stacja benzynowa Orlen. Nie tankowałem, zatrzymałem się, bo pod końcówkę gdzieś przesiałem do zapalniczki U S B, no i czterdzieści dziewięć złotych poszło od ręki. Nie możesz takich błędów, człowieku, popełniać. <laughs> Dobra, godzina trzydzieści, jadę dzisiaj w miejsce, gdzie jutro będą poszukiwania, bo wcześnie rano i nie chce mi się wstawać o piątej, żeby jechać z Pałacu Szena na poszukiwania, dlatego jadę już dzisiaj, zostaję tam na noc, poszukam jakiejś miejscówy, z tego co wiem, to tato Odyna też ma tam gdzieś już, albo już tam jest, albo będzie. Wstanę sobie o siódmej na spokojnie, zjem śniadanie, no i lecę w teren. Co do poszukiwań, to wszystko już w następnym odcinku, a teraz ruszam w trasę. Godzina trzydzieści drogi. Szybki update. Obok mnie nocuje tato Adasia. Przywitaliśmy się, wleciało kompanie, zakupy jeszcze przed w Dino, także kolacja. Podzwoniłem, pogadałem, zmontowałem odcinek, jest w pół do pierwszej w nocy, słyszycie zresztą po głosie, nawet mordy wam nie będę pokazywał. Yy, powiem wam, że mam tak dużo energii, pięć sześć godzin snu wystarcza na to, żebym wstał rano i naprawdę z uśmiechem na gębie cały dzień na pełnych obrotach jechał. Ja myślę, że to przez to, że zmiana miejsca, zupełnie inni ludzie, całkiem inaczej to wszystko wygląda niż ostatnie kilka tygodni na, na, na tak naprawdę wyładowanej baterii w Wielkiej Brytanii. Gdzieś siedziałem na tych szpilkach, żeby już do tej Polski jechać i, i może dlatego jest tak dużo energii i radości. Cieplutko, no i dobrze. Trzeba korzystać z życia. dwadzieścia jeden stopni, cieplutko. Co do jakichś resztę, nie wiem, rzeczy, to już jutro. Jeszcze stan wody, takie pierdoły posprawdzamy. Kolejny dzień poszukiwania. I to tyle w tym odcinku ode mnie. Sorry, że tak <laughs> mówię do kamery w taki sposób, ale kładę się spać. Dobranoc.